Na pewno pierwsza połowa może troszkę za bardzo spała z naszej strony. Mieliśmy tam jedną sytuację, którą jeżeli byśmy wykorzystali, może by ten mecz się troszkę inaczej ułożył. Ale ogólnie jestem zadowolony, ponieważ w drugiej połowie zagraliśmy bardzo agresywnie. Z dwa zero wyciągliśmy na dwa dwa. Także kolejny punkt. Dzisiaj, tak jak mówisz, poszły dwie wrzutki z naszej prawej strony, ale oprócz tego, że poszły dwie wrzutki, było złe krycie najpierw obrońcy środkowego przy drugiej bramce, a przy pierwszej bramce po prostu dwóch stoperów, którzy nie wyskoczyli do zawodnika, który strzela bramkę. Taka sama bramka padła w meczu z Koroną Kielce, gdzie stoimy, patrzymy, przyglądamy się, a, a zawodnicy po prostu strzelają na bramkę. Więc na pewno jest to nasz mankament, na który musimy zwrócić uwagę i na pewno będziemy musieli go w najbliższym meczu poprawić. Przegrywaliśmy dwa zero. Musieliśmy podjąć ryzyko i, i zagrać dużo wyżej, dużo agresywniej. Zagraliśmy na trzech napastników. Przyniosło to efekt. Szkoda, że troszkę brakło czasu. Bardzo dobre uderzenie Bartka Jasińskiego, bramkarz obronił. Także tak jak mówię, ta druga połowa była dużo lepsza z naszej strony, ale trudno. Mamy jeden punkt, jedziemy dalej. Na pewno chcieliśmy się więcej utrzymać przy piłce. Na pewno chcieliśmy wyeliminować błędy prostych, niedokładnych podań i po prostu czekać, czekać. Graliśmy wysoko dwoma pomocnikami bocznymi, których chcieliśmy wykorzystać, ponieważ tutaj boisko naprawdę jest duże, szerokie. Nie udało się może do końca. Udało się strzelić po dwóch stałych fragmentach gry, także no, znowu to cieszy. E, Może nie, że zmiana Stanka, że byłem niezadowolony, ale mało grali przez Stanka. To jest kolejny mecz, gdzie jednak ten Stanek nie jest uruchamiany na tyle, na ile my go potrzebujemy. Ale jeżeli ja mówię, jeżeli nie dostajesz tych piłek, musisz sobie ją sam wywalczyć, tak? Trzeba wrócić po piłkę, trzeba próbować rozegrać. Po to, że jeżeli go nie widzą, nie widzą, trzeba się przypomnieć. Jeżeli można tak powiedzieć w cudzysłowie. Wszedł następny zawodnik, wyglądało to już dużo, dużo lepiej.
No czasami tak jest, że się chce, chce się bardzo, a po prostu no, nie wychodzi wszystko, tak jak mówię, no, wszystko to zależy od sytuacji meczowej. No, w danej sytuacji przykładowo ja mogę iść, a mój kolega czy partner może być na innej, lepszej, dogodniejszej pozycji, wtedy on dostanie tą piłkę. No raz tak w piłce jest, że się bardzo chce, a nie wychodzi, a raz jest tak, że właśnie jak się gra na pełnym luzie, wychodzi wszystko. No. Mam nadzieję, że z biegiem czasu zacznie po prostu to wszystko wróci do normy i będę pomagał dużo większym stopniu drużynie niż na obecną chwilę. No pierwsza połowa nie miała tak wyglądać, mieliśmy zagrać troszkę bardziej spokojnie. Tak jak mówię, mieliśmy się takie zrywy, raz wyglądało to dobrze, raz wyglądało troszkę gorzej.
No, mieliśmy swoje sytuacje, nie wykorzystaliśmy ich, no ale tak jak mówię, no Unia miała, można powiedzieć, dwie sytuacje w drugiej połowie, strzeliła dwie bramki, potem końcówka meczu należała już ostatnie trzydzieści minut typowo do nas. No, wyciągnęliśmy, można powiedzieć, ten remis, ale żałujemy tego, ponieważ w tym meczu stać nas było na zwycięstwo.
No bardzo szkoda, że, że nie udało nam się dowieść zwycięstwa do, do końca. Wygrywaliśmy dwa zero po prostu po dwóch ładnych akcjach skrzydłem i dwóch pięknych bramkach. Mieliśmy bramkę na trzy zero i właśnie tu, jak to stare porzekadło mówi, nie strzela się na trzy, to, to niestety zremisowaliśmy. Pod koniec troszkę żeśmy yy, wsiedli, ale tak jak mówię, no myśmy od początku zaczęli yy, wysoko i agresywnie i, i wiedzieliśmy, że potem może troszkę sił braknąć, ale mimo wszystko za bardzo żeśmy się cofnęli. <clears throat> Za bardzo żeśmy się cofnęli i to jest chyba yy, główna przyczyna tej naszej, tego naszego, tej naszej straty punktów, bo, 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 no bo tak trzeba powiedzieć, przy, przy wygrywając dwa zero, no to, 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 tośmy stracili te punkty. Ale yy, kolejna sprawa to to, że straciliśmy po stałym fragmencie gry bramkę, no, bramki obydwie, a wiedzieliśmy, czego się spodziewać, bo, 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 bo czytamy, bo śledzimy i, i wiemy, z czego, z czego nasz zespół, że tak powiem, słynie i, i jak zdobywa bramki. I to jest trochę niepokojące, bo, bo tak jak mówię, wiemy jakby czegoś najbardziej wystrzegać, a, a, a mimo wszystko nie potrafimy temu, nie potrafimy temu zapobiec. No, oceniając zespół gości, na pewno bardzo solidny, solidny zespół. Pewnie czwarta czy piąta kolejka pokaże, pokaże yy, czy to jest zespół na, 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 na jaką część tabeli. My w dalszym ciągu też nie wiemy, jaki my prezentujemy poziom, bo tak jak, tak jak mówię, no my też jesteśmy nowym zespołem w tej lidze i, i można powiedzieć, że bardzo, bardzo nowym składem kadrowym, bo, bo raz, że nam odeszło paru zawodników, to jeszcze kontuzje nas przetrzebiły i, i jesteśmy, i jesteśmy takim, powiedzmy, też nie wiemy, na co nas będzie stać w tej, w tej lidze.
No przyjęliśmy sobie, że czekamy u siebie na połówce i gdy zdarzy się okazja do kontry, no to próbujemy. No wiadomo, że Unia Tarnów to ciężki teren, nie? Nie ma się co oszukiwać i dlatego hmm, jesteśmy zadowoleni z tego, jakby to można powiedzieć, zwycięskiego remisu z przebiegu gry, choć mamy lekki niedosyt, bo jesteśmy zdania, że jeżeli ten mecz by potrwał jeszcze gdzieś dziesięć minut dłużej, byśmy tą, te bramki na dwa jeden i na dwa dwa strzelili troszkę wcześniej, to myślę, że byśmy stąd wywieźli komplet punktów, bo było widać, że Unia Tarnów spadła z sił.
Myśmy się ustawiali do grania tak, żeby przechwycić piłkę wysoko i, i zagrać, pojechać do bramki, skonstruować jakąś akcję. Próbowaliśmy parę razy tam założyć pressing na jednej czy na drugiej stronie. No, wiadomo, no nie zawsze to wszystko wychodzi to, co się chce, prawda?
Ale, ale mówię, no trenujemy, mówię, dużo gry bokami, fajnie, że, że, że w drugiej połowie nam to przyniosło, przyniosło efekt i, i po tym, co, co, po tym, co próbujemy grać, udało nam się, udało nam się strzelić dwie bramki. No, pierwsza bramka to jest chyba gapiostwo, bo ja mówię tak, straciliśmy bramkę po stałym fragmencie gry, gdzie przeciwnik uderza piłkę głową z wysokości no, bioder. No. No mówię, no to, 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 to nie jest, to nie jest to, że ktoś mnie przeskoczył, ktoś, ktoś, ktoś wygrał pojedynek główkowy, tylko ktoś mnie ubiegł. No to jest, to jest, to jest gapiostwo. No. Dlatego ja mówię, no, no nie wolno takich rzeczy. Tym bardziej, że z krótkiego rogu yy, a uczulaliśmy się, a, a ćwiczyliśmy wczoraj na treningu, jak się ustawić do takiej piłki, jak, jak temu zapobiec. I, i o dziwo, no tak jak mówię, no druga bramka, owszem, no, no też tam był błąd w kryciu, ale, ale nie mam pretensji, jeżeli ktoś idzie, skacze do głowy i przegrywa tą głowę, bo ktoś jest ode mnie sprawniejszy, skoczniejszy, no to, to, to ale podjął walkę, no ale tutaj pierwsza bramka, no to jest, to jest mówię, typowe gapiostwo, prawda? A, a, a druga sprawa to jest to, żeśmy trochę za bardzo się cofnęli w drugiej połówce, dziesięć minut ostatnie i, i, i już pozwalaliśmy bez problemu wyprowadzać piłkę tam obrońcom gości i nie mieli żadnego, żadnej przeszkód w tym, żeby tą piłkę wyprowadzić i, i swobodnie sobie rozegrać. To, to, to jest nasz podstawowy błąd.
No, znaczy, no był duży kąt, yy, tam tylko strąciłem piłkę, starałem się skierować ją w stronę bramki, no i idealnie wpadła po, po, po długim rogu przy samym słupku, także, także fajnie, no bo był to dla nas taki, taki sygnał. Przegrywaliśmy dwa zero, yy, bramka ze stałego fragmentu, poczuliśmy, że, że, że jest tu, yy, że możemy tutaj zgarnąć, walczyliśmy o całą pulę, no udało się, się urwać ten punkt, także myślę, że jesteśmy zadowoleni, ponieważ przegrywaliśmy dwa zero i wróciliśmy z dalekiej podróży. Przyjeżdżamy do, do, do przeciwnika, gramy na wyjeździe, także też nie mogliśmy się, się po prostu rzucić na nich hura do przodu. Yy, po prostu chcieliśmy zobaczyć, yy, jak drużyna Unii będzie wyglądała. Yy, lekko, lekko gdzieś tam yy, zbadać tego przeciwnika, ale, ale faktycznie może gdzieś tam za bardzo defensywnie, chociaż, chociaż myślę, że ta gra wyglądała równo tak jak ze strony Unii, tak jak, tak i z naszej strony.